Muffinka, czy to są te... O, pipi, cześć. Czy to są te dinozaurowe Sonny Angel?
Jasne, że tak! Hej, słodziaki, a dzisiaj otworzymy te dinozaurowe Sonny Angel. Tak jak pamiętacie ze wcześniejszego odcinka wybieraliśmy, czy chcemy kociakowe, czy dinozaurowe. Te zostały specjalnie na ten odcinek, ponieważ pod ostatnim zostawiliście dużo kciuków do góry. Tak jak wiecie, nasz układ wygląda tak. Wy tutaj zostawiacie trzy tysiące łapek do góry, a my lecimy za granicę.
Kupujemy oryginalne.
Kupujemy oryginały za sto trzydzieści złotych jeden albo sto dwadzieścia, coś takiego.
Nie no, nie. Ile? Aj.
No, albo dolarów, pamiętam. W każdym razie, mamy tutaj osiem saszetek dinozaurowych. Wiem, że nie są to w stu procentach oryginały, raczej na pewno nie. Ale to nie zmienia faktu, że później będziemy mieć świetne porównanie. Ja nie lubię Sonny Angel bez szelek ani bez ubrań, więc zamawiamy tylko i wyłącznie te w szelkach. Mam nadzieję, że oryginalne znajdziemy też te w szelkach. Ja myślałam, że tam są i dziewczynki, i chłopczyki, a to są tylko i wyłącznie chłopczyki.
To są aniołki.
Bo weszłam na ich stronę oficjalną.
Może to są takie amorki bardziej bym powiedział.
No a morki w sumie chyba zawsze były chłopczykami.
Mhm.
Ładnie nam przysłali w takim czymś, tylko oczywiście musiałam sama to złożyć. A, tu się jeszcze odki. Mm, tak.
Odrywa. Tak, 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 tutaj masz.
Tylko, że... O.
Yy, zepsułem to. Yy, nieważne.
Oj, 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 no bo właśnie to jest takie trochę felerne, jeśli mam być szczera.
Ej, zrobiłem to samo. Na pewno są nieoryginalne?
No właśnie dziwne, że przeszyłaś tym.
Bo one wyglądają bardzo ładnie pod tym względem.
Wiesz co, zaraz się dowiemy tak naprawdę, otwierając to.
Czy ty zepsułaś to?
Chyba zepsułam. To miało wyglądać ładniej, tak?
No nie, teraz wygląda jak w każdym sklepie. Też tak często jest.
No to prawda.
<laughs>
No dobra, nie ma na co już tracić czasu. Zostawiamy kciuka do góry, żeby były następnym razem oryginalne i otwieramy pierwszy. Dinozaurowy. Czy mamy tu coś pokazane? Znowu jest tam mała figurka. Ciekawe, jak ona wygląda.
To jest jakiś taki koala? On ma takie uszy, widzisz?
Taki bardziej królik, co nie?
Ale widzisz, na poprzednich nie było w ogóle sztuk, a tutaj mamy sześć zwyczajnych i dwa tak zwane legendary.
A tu jest napisane dwadzieścia cztery na sto czterdzieści cztery?
<laughs>
Tak, to jest ich prawdopodobieństwo, a tu jest tylko dwa na sto czterdzieści cztery.
Co?
No nic, mamy sześć do zdobycia w takim razie, plus te legendary. I zobaczymy, czy nam się to uda.
Nam się poszczęści.
Ta? Patrz, ta saszetka jest też nawet w ogóle w nadruku tym. Chyba że zaraz będzie nagle przekręcona nazwa, może też tak być.
No, ciekawe, czy się nie okaże, że nagle to są oryginały. Właściwie są podróby, podróby i... Co to było? Co to było?
O matko. O mój Boże.
O mam, co ty?
Co się stało?
Sony?
Sonny Angel!
Stać tą głowę z powrotem.
Ale, ale ona miała być tak, czy...
No, dawaj, dawaj. Jest!
Ojeju, a ja myślałam...
Reanimacja dinozaura!
Patrz, jakie ma słodkie skrzydełka! Ale ja serio myślałam, że coś jest nie tak.
O, ja ci... No, może było nie tak, no.
O kurczę, jak to się stało?
Najważniejsze, że można to naprawić łatwo.
No, nie ma tutaj marki ani nic, więc nie jest to raczej oryginał niestety. Ale no, po tym udało się i szczerze kształtem chyba są trochę lepiej pomalowane, znaczy ten jest lepiej pomalowany niż te kociakowe. Póki co tak uważam, ale zobaczymy jak reszta, bo może tak nam się poszczęściło, że nagle wzięliśmy sobie takiego słodziaczka.
Hmm.
Tim, tim, Podkręcona piłka dinozaurowa.
Ojeju!
Jeśli lubicie dinozaury, koniecznie napiszcie w komentarzu dino. Ja osobiście z moją siostrą uwielbiamy. Od dziecka jeździłyśmy po różnych parkach jurajskich, a mało tego, moim ukochanym Squishmallowsem jest jeden z ukochanych.
Ten taki sklep.
Dino Squishmallows!
Myślałem, że to jest ogórek.
Jeden z moich pierwszych, cicho. Ogórka nie zdobyliśmy na challenge'u.
Bo Werka nam ukradła ogóra.
Berka, prawda. No dobra, mamy... Ja myślałam, że tylko jeden nie ma głowy. Czy one specjalnie tak?
Raczej to nie są oryginały, skoro nie mają głowy.
Ale patrz, ja myślałam, że tylko jeden stracił, a skoro one wszystkie są włożone bez głowy?
To może tak miało być.
Ciekawe, czy jakiś Sony Angels też tak ma, ale ładniej wyglądają niż tamte.
Ładny jest, no. Ładny dinozaurek. Mhm.
Jeśli chodzi mi o sam kształt, wszystko jest tak w miarę okej. Może te kolory nie są jakieś takie super, ale one chyba miały być tak lekko wyblakłe, tak mi się wydaje. Tu je ładnie ustawimy. No cóż, um, czy my mamy jakiegoś różowego dinozaura? <gasps> Czyli Triceratops, Triceratops, zobacz na Triceratopsa. Ładnie wygląda.
A czy T-Rex będzie miał takie małe rączki?
Spinosaurus, Spinosaurus Rex na pewno będzie różowy, sto procent. Ja chcę Spinosaurusa. My na razie mamy Tyrannosaurus. A to jest Tyrannosaurus, to jest Tyrannosaurus.
Ja czy kto? Nie! O nie, nie, nie. Tak, takich rączek na pewno nie ma Tyrannosaurus Rex.
A ten Brachiozaur.
Mhm.
Brachiozaur.
To, to nie jest ten roślinożerny? Możliwe.
Team roślinki, tak jak ja. <laughs>
Zobaczmy, co jest w następnej saszecie.
No dobra.
Hmm.
O, ja właśnie tego, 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 no i tego różowego. Byłby sztos.
Mufinka, Sony Angel straciły dla ciebie głowę.
Tak, ten też nie ma głowy. Szkoda, bo tak to byśmy sobie zobaczyli, czy mamy tego małego, a teraz wiemy, że to drugie to jest głowa. Cóż. Inny?
Charizard!
Charizard.
Charizard, widzowie, trafiliśmy Charizarda!
Ej, wygląda trochę jak Charizard.
No, to, to jest Charizard, sto procent.
No. On się nazywa Ptero...
Pterodactylus Max.
Pteradon. Pteradon.
Pteradon Max.
Pteradon! I one chyba są mięsożerne, co nie?
Nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, że mają skrzydełka i latają.
Zawsze się siostrą też lubiliśmy na YouTubie słuchać właśnie o dinozaurach, o dziejach dinozaurów i tam było chyba Naukowo T V, także pozdrawiam serdecznie, bardzo lubiłam to oglądać, ale czy dużo zapamiętałam? Nie, ponieważ teraz jest idealny moment, żeby się nauczyć o tych wszystkich dinozaurach.
Tak, jeszcze masz normalnie pięć sztuk.
Ten napis też był na oryginalnej stronie, czyli He may bring you happiness. Stąd wiem, że to są tylko i wyłącznie chłopczyki. No bo nie zaglądałam im pod szelki, bo nie miałam zamiaru takich kupować, tak? Zasłonięte puperajto! Czyli to jest jakby jajko, z którego się wykluwa nasz dinozaur.
Tak, tak, tak.
Amorkowy dinozaur. Kto to wymyślił?
Nie wiem, Mufinka, otwieraj tego, tego, ja tutaj czekam na Legendary Dinosaurus Legendary Max.
A, już myślałam, że jest w jednym kawałku, ale jednak znalazłam głowę.
Przestań tak, nie, nie możesz wiedzieć wcześniej, ty musisz otwierać, nie sprawdzając.
Ja sprawdzam, czy głowę nie stracił, ale...
I powtórka!
O nie.
Czy to jest powtórka?
To jest pierwszego powtórka. To jest tego...
Uuu, no tego, tego?
Tyranozaura. No, tyranozaura.
Uuu. Ej, myślę, że to idealnie nada się do zabawy pipi.
Kurczę. A ja w ogóle mam pomysł, widzowie. Tak jak kojarzycie z dwóch ostatnich odcinków, ja robiłam sama Sony Angel. Patrz, co ty na to, żeby to przemalować na Jumbo Żabę?
Jumbo?
Robię Jumbo Żabę ze Sony Angel.
Nie wiem, widzowie, piszcie.
Jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzu żaba. Zobaczę, czy chcecie, no bo mam powtórkę, co nie? I to może nie jedno. I idealnie by spełniła wymiary, tutaj by miała brzuszek tęczowy.
Mhm, mhm, tak.
Ale byłby sztos! No szanujmy się, widzowie, ja tak nie wyglądam.
Marudzenie. Jesteśmy w połowie.
W połowie.
Zostały nam cztery.
I znowu nie trafiasz legendarnej. W ogóle masz bardzo duży pech, żeby trafić legendarną figureczkę.
Wiesz co, nie wiem, czy właśnie w tych nieoficjalnych są w ogóle legendarne.
No muszą być, no bez przesady.
Myślisz?
Jest napisane, że ma być, mają być, rozumiesz?
Jest napisane, że to Sony Angel.
Mm.
Ja się dałam nabrać.
<laughs> Okej.
Czy to jest ten mój różowy?
Okay. To jest ten, tak, to jest ten, co?
Tak, to jest on, tylko że na tym opakowaniu ten na Spinora...
A nie, to jest ten przedostatni.
Tak, Spinosaurus, ten, którego też chciałam zdobyć, jest bardziej różowy, a tu jest taki bardziej kremowy. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest ładny. Podoba mi się. Ma tutaj...
Myślałem, że to jest legendarny.
Zobacz na jego irokeza. Ej, inne nie mają takiego irokeza, tylko on ma taki słodki. Ma takie ciapki tutaj śliczne, fioletowe, moje dwa ukochane kolory. Co prawda właśnie jeden jest taki bardziej beżowy, no ale no cóż, wybaczymy mu to. Ej, chyba ten mi się póki co najbardziej podoba. Zobacz, tak kolorystycznie.
No ładnie, ładnie wygląda. Ogólnie wszystkie wyglądają naprawdę w miarę ciekawie.
Ładnie. Z daleka nabrałabym się, ale jak już jestem z tej odległości, to widzę jednak, że ten plastik, z którego są wykonane, jest taki niegładki, nie do końca gładki.
Tak. Ciężko wytłumaczyć.
Ciężko. No ciężko. Zostały nam trzy i tu przyszedł mój pipiozaur.
Mhm.
Pipiozaur.
E, dinozaur, wracaj stamtąd.
Pipiozaur. Dobrze, będziesz miała chwilę prywatności, proszę bardzo. To już jest, wiecie, to już jest powoli nas, to już jest powoli nastolatka.
Czekaj, tam ogonek jeszcze widać. Widać ogonek!
Kończy roczek niedługo.
Myślę, że ona już... Do rok.
Jej, ale będzie urodzinki miała śliczne. No dobra, zostały nam trzy. A tak naprawdę tylko ten mi został do zdobycia i ten legendarny, którego bardzo chcę.
Jak? Jeszcze kilka tam masz.
Ale tego, którego bardzo chcę.
A, to legendarny to musisz trzeba. Tra trzeba zawsze trafiać legendarnego.
Triceratops, Triceratops, proszę cię, bądź tu, proszę.
Wysyp, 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 dawaj, wysyp.
Oj.
O, Charizard!
Nie, to nie jest Charizard, kurczę.
To jest Charizard, przecież widzę, że to jest Charizard.
Ale no dobra, słuchajcie, nie załamujemy się, mamy już kolejnego do przerobienia, tylko można go przerobić na co? Kurczaka?
Hmm, nie muffinka.
Squishy kurczaka?
Na... Nie mam zielonego pojęcia, co ma skrzydełka.
Pusheena też nie. Widzowie napiszą w komentarzu. A, bo on jako jedyny ma inne skrzydła.
No tak, no, no skrzydełka, mówiłem ci.
Kurczę. To już nie jest Amorek w takim razie, ani Kupidyn, ani nic takiego.
To jest Charizardus. Charizardus Rex.
Więc ciekawe, bo w sumie go pozbawili tej funkcji bycia aniołkiem, przez to, że obcięli mu skrzydełka i dali, dali inne.
To przestań, jest po prostu tym dinozaurem.
Dwa ostatnie, chociaż skoro to są nieoryginalne, to chociaż mogliby się postarać, żeby było mniej powtórek. No trudno, w jednym pudełku!
<laughs> To tak nie działa.
No ale dostałam całe pudełko.
To tak nie działa, Mufika.
Czasem tak jest, że wiesz, do sklepu przychodzi po prostu taka partia.
A tak, no na pewno. I wszystkie inne idealnie, żebyś kupiła pudełeczko i miała wszystkie.
No Można go wtedy jakoś wypiłować ten, ten.
Tylko...
Zastanowię się, jeśli widzowie będziecie chcieli. No dobra, przedostatnia saszetka, w której... Ale moment!
Co?
Czy wy dołączyliście już do naszej słodziakowej, kociakowo-mufikowej rodzinki?
Czekamy.
Jeśli nie, to zapraszam was oczywiście do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ zbliżamy się do półtorej miliona subskrypcji. Także zapraszamy, czym więcej nas, tym lepiej. Drużyna się powiększa. I w tej drużynie może są jacyś fani dinozaurów. Inny.
Hmm.
Inny, inny Ej, on też to...
Nie.
A jest! To jest ten drugi.
Dino.
Stegosaurus.
Stegosaurus, okej, może być.
Ej, ładny. W sumie fajny, podoba mi się trochę, trochę kolor żabki, więc ładny. I jaki ma irokezik też słodki, nie no piękny. Czekaj, powtórkę to sobie weźmiemy na boczek, ale ładnie, no pięć na sześć oprócz sekretnego, to i tak nie jest zły wynik.
Jak na sześć? A, masz rację, dobrze, ej, masz rację, dobra.
No bo...
Słuchaj, może być ta niepowtórka, albo będzie ten legenda.
Ale... O nie, jeszcze nie mam tego.
Ten już fajny.
O nie!
Dobra, dawaj, otwieraj. Ostatnia szansa, Mufika. Ostatnia szansa na trafienie czegoś super.
Czy to będzie coś super?
Spokojnie. Potem będą oryginały.
Mam nadzieję i że znajdziemy je w szelkach. Bo to jest mój warunek zakupu.
To chyba będzie trudniejsze, no.
Jakoś tak ja nie popieram bezszelkowych.
Dobra. To jest? Żartujesz.
Udało się! Udało się! To jest on! Triceratops! Bo ma trzy te chyba rogi, to chyba o to chodzi, tak?
Tak.
Jaki on jest słodki! Ale coś ma porysowane, niestety. Ale ja to spróbuję jakoś wy... O, da się wymyć.
Najważniejsze, że trafiliśmy wszystkie.
Jej, ej, zmywa się, super! O, jaki sztos! Ej, trafiliśmy wszystkie oprócz sekretnego, którego nawet nie wiadomo, czy był w nieoryginalnych. Ja się mega cieszę, bo te dwa to są moje totalne faworyty. Ty chyba lubisz tego <laughs> Pokemona.
Pokémon!
No bo w sumie nie ma skrzydeł, to może być Pokémon. Dajcie znać, który z nich wam podoba się najbardziej i co powinnam zrobić z powtórkami. Jak powinnam je przerobić? Na pewno na Jumbo Żabę, ale jak można go przerobić oraz powtórkę z wcześniejszego odcinka. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu. A my słodziaki widzimy się na tym kreatywnym odcinku, gdzie właśnie sami możecie stworzyć Sony Angel, a ja wam pokazuję tutaj właśnie w jaki sposób. Buziaki odfruwamy na moim Charizardzie. Pa!